Siemano kolano, oto 10. rekrutacja do teamu NFZ. Przedstaw się.
Siemano, jestem Falcon Rafix i myślę, że się dostanę do tego teamu.
I też myślę. No i pierwsza konkurencja, aim, lecisz.
No.
Oj.
Jaki zespół?
Poleciał.
Ej, daj streama, bo nie mogę do ciebie wbić.
Tutaj. No, średnio bym powiedział na razie. To ciężkie się wylosowało. Ale dobra, o. Dajmy taką taktyczną. Takie mocne 3 na 10 bym powiedział.
Okej, oto kolejna konkurencja. Edity Wola. Lecisz.
Dobra. Wystartował. Co to będzie? Jak na razie nie jest jakoś szybko, nie jest też wolno. Dajmy taką... Kurde. Czwórkę, no.
Dobra.
Trzecia konkurencja. Free plus peace. Lecisz. Taktyczne skręcenia. Double bez zacinki. Ciola. Przywitanie się ze ścianą.
Co pierdziela mnie?
Double edit znowu ponownie. Winda tak zwana. Poleciała. Edycja. I pompa. Dajmy taką... No czwórkę. Jak myślisz, że dostałeś się?
Myślę, że nie! Ja jestem barakiem!
<laughs> No jak na razie jesteś, ale wybierz, którą stronę monety wybierasz.
Reszka.
Reszka. I co będzie, proszę państwa? <laughs> Wyleciał niestety orzeł, nie dostajesz się do teamu NFZ. A jeżeli ty chcesz dołączyć do teamu NFZ, napisz swój nick w komentarzu, bądź dołącz na naszego Discorda.